Czy kiedykolwiek był obok ciebie ktoś, kto wydawał się uprzejmy, mówił właściwe rzeczy, uśmiechał się we właściwym momencie, a jednak wewnętrznie czułeś, że coś się nie zgadza? Jakby twój instynkt, cichszy niż myśl, szeptał: uważaj. I choć nie potrafisz tego wyjaśnić, odczuwałeś delikatny dyskomfort, subtelne napięcie w ciele, które pojawia się tylko wtedy, gdy obecność drugiego człowieka burzy wewnętrzny spokój. Carl Jung nazywał to cieniem, tą częścią nas, której nie chcemy widzieć, a która i tak wydostaje się na zewnątrz. Cień żyje w spojrzeniach, w tonie głosu, w drobnych gestach, które mówią więcej niż jakiekolwiek słowa. Kiedy ktoś skrywa w sobie złość, zazdrość czy urazę, często nie potrafi jej nazwać, ale jego cień zaczyna mówić za niego. Znaki są subtelne, czasem niemal niezauważalne, ale z czasem stają się nie do przeoczenia. Dziś opowiem Ci o ośmiu takich znakach, o śladach ukrytej niechęci, które mogą pojawić się w relacji, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wszystko wygląda poprawnie. A ostatni z nich, ten ósmy, może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na niektóre osoby w Twoim otoczeniu. Pierwszy znak to pogarda przebrana za ironię. Ukryta wrogość rzadko przybiera formę otwartego ataku. Częściej przychodzi w żartach, które mają ostry kant. Ktoś mówi: oj, nie bądź taki wrażliwy, przecież żartuję. Ale ty czujesz ukłucie. Słowa, które miały być zabawne, trafiają dokładnie tam, gdzie boli i powtarzają się, jakby nieprzypadkowo, we, wokół tych samych tematów. To nie jest zwykłe poczucie humoru, to sygnał, reakcja cienia, który nie potrafi zaakceptować jakiegoś aspektu twojej osoby i próbuje go podważyć. Jung twierdził, że cień jest projekcją. Rzucamy na innych to, czego nie potrafimy przyjąć w sobie. I czasem ta projekcja przybiera formę dowcipu, który wcale nie śmieszy. Drugi znak to sabotaż ukryty w pozornym roztargnieniu. Jeśli ktoś z twojego otoczenia czuje się zagrożony twoim rozwojem, może nieświadomie próbować cię powstrzymać. Nie wprost, raczej przez zaniechanie, niedopowiedzenie, nieprzypadkową pomyłkę. Zapomniałem ci powiedzieć. Myślałem, że już wiesz. Ups, niechcący zrobiłem inaczej. Brzmią niewinnie, dopóki nie zauważysz, że zdarzają się zawsze wtedy, gdy coś dla ciebie jest naprawdę ważne. Wtedy warto się zatrzymać, zapytać w ciszy, czy to przypadek, czy może cień.
Jung pisał, że niektórzy ludzie nie potrafią znieść własnych porażek, więc projektują je na innych. Nieświadomie utrudniają ci drogę, by nie musieć patrzeć na własne poczucie bezsilności. Trzeci znak to cicha rywalizacja. Nie każdy potrafi cieszyć się twoim sukcesem. Dla niektórych każde twoje osiągnięcie staje się lustrem, w którym odbijają się ich lęki i niedobory. Mówisz o czymś, co ci się udało, a oni natychmiast zaczynają mówić o sobie. Czasem przebijają twój sukces, czasem go bagatelizują, ale rzadko naprawdę się cieszą. To nie zawsze jest złośliwość, często to bezradność wobec własnego poczucia niższości. Cień porównuje, zazdrości, musi udowodnić, że też potrafi. I choć rozmowa brzmi neutralnie, zostawia w tobie dziwny osad, jakby ktoś próbował zepchnąć cię z miejsca, w którym właśnie zacząłeś rosnąć. Jung mówił, że to, co w nas niewyrażone, szuka ujścia i często znajduje je w relacjach. Jeśli ktoś ciągle z tobą rywalizuje, być może nie chodzi wcale o ciebie. Może właśnie na tobie osadził swój cień. Czwarty znak to chłodna, powierzchowna uprzejmość. Są ludzie, którzy zawsze są mili, ale nigdy nieobecni sercem. Kiedy czegoś potrzebujesz, umniejszają problem. Kiedy coś osiągniesz, nie potrafią się szczerze cieszyć. Ich reakcje są wymuszone, opóźnione, jakby odgrywali rolę, do której nie mają przekonania. Możesz to poczuć w ważnych momentach, kiedy naprawdę potrzebujesz wsparcia, a ono nie przychodzi. Kiedy chcesz podzielić się radością, a napotykasz jedynie uprzejme milczenie. To nie zawsze wynika ze złej woli. Czasem to efekt oddzielenia, ego, które boi się bliskości, bo ta bliskość konfrontuje je z własnym cieniem. Jung nazywał to dysocjacją, rozdzieleniem pomiędzy świadomością a emocjonalnym zaangażowaniem. I jeśli ktoś wydaje się emocjonalnie niedostępny w twojej obecności, może to nie być przypadek. Może cień właśnie przemawia. Zatrzymajmy się teraz przy piątym znaku, kontroli ukrytej pod płaszczykiem troski. Są ludzie, którzy próbują kierować twoim życiem, podając to za przejaw opieki. Mówią, że robią to dla twojego dobra. Podważają twoje decyzje, krytykują wybory, zasiewają w tobie niepewność. Ale ich celem nie jest wsparcie. Ich celem jest uzależnienie cię od siebie. To trudne do rozpoznania, bo wszystko wygląda jak dobre rady, zatroskane pytania, niby przypadkowe sugestie. A jednak po każdym z tych dobrych słów czujesz się mniejszy, mniej pewny, bardziej zagubiony.
Jakby twoja własna intuicja traciła głos, a na jej miejsce wkraczał cudzy lęk przebrany za odpowiedzialność. Jung zauważał, że potrzeba kontroli rodzi się z głęboko ukrytego lęku przed chaosem. Ludzie, którzy nie potrafią poradzić sobie z własną niepewnością, próbują porządkować cudze życie, bo to łatwiejsze niż zmierzyć się z własnym wnętrzem. Szósty znak to rozsiewanie krytyki. W cieniu, za plecami, pozornie niewinnie. Osoby, które żywią do ciebie negatywne emocje, rzadko powiedzą to wprost. Zamiast tego opowiadają o tobie innym, zmieniając kontekst, przerysowując, czasem jedynie tonem sugerując coś, czego nie chcą powiedzieć otwarcie. Ten mechanizm jest szczególnie zdradliwy, bo dotyka cię pośrednio. Zmienia sposób, w jaki inni cię postrzegają, zanim zdążysz cokolwiek wyjaśnić. Jeśli nagle zauważasz, że bliskie osoby zaczynają się dystansować, że w powietrzu pojawia się chłód, którego nie rozumiesz, może to być skutek czyichś słów, szeptów, insynuacji. Fałszywe lub przesadzone opowieści to broń. I choć brzmią niewinnie, mają moc wykluczania, niszczenia zaufania, odbierania głosu. Jung pisał, że potrzeba dyskredytowania innych to często nieświadoma próba przeniesienia własnych słabości na zewnątrz. Osoby czujące się gorsze, zagubione lub niezadowolone ze swojego życia łatwiej zniosą to wszystko, jeśli uda im się choć odrobinę pomniejszyć czyjś blask. Siódmy znak to brak radości z twoich sukcesów. Kiedy komuś na tobie zależy, cieszy się razem z tobą. Twoja radość staje się jego radością. Ale jeśli w odpowiedzi na twoje osiągnięcia słyszysz chłodne „aha, super”, albo rozmowa natychmiast skręca w stronę ich doświadczeń, to znak, że coś jest nie tak. Czasem są to ukradkowe grymasy, czasem przesadna obojętność, czasem próba umniejszenia. To nic wielkiego. Mnie też się to kiedyś udało, ale mogłeś lepiej. Te zdania to nie tylko słowa, to ślady cienia, który nie radzi sobie z tym, że ty rośniesz. Jung twierdził, że niezdolność do cieszenia się z czyjegoś szczęścia mówi więcej o wewnętrznych brakach niż o relacji. Sukces drugiego człowieka staje się wówczas bolesnym lustrem, przypomnieniem o własnych niezrealizowanych pragnieniach. Jeśli więc czujesz, że ktoś w twoim otoczeniu nie potrafi ucieszyć się z twoich zwycięstw, że zamiast radości widzisz w nim zaciśniętą szczękę, unikanie wzroku, zmianę tematu, zatrzymaj się. Może właśnie patrzysz w oczy zazdrości, której ktoś nie potrafi nazwać. Ósmy znak jest najbardziej ulotny. Dotyczy mowy ciała, drobnych szczegółów, tego, czego nie da się ukryć, nawet jeśli słowa brzmią właściwie. Ukryta wrogość rzadko wypowiada się wprost. Zwykle szepcze poprzez gesty, spojrzenie, które uciekło w złym momencie, uśmiech, który był za szybki lub za sztywny, ciszę, która nagle zapadła i w której coś się zatrzymało. Ciało nie kłamie.
Jung powtarzał, że nieświadomość przemawia przez ciało nawet wtedy, gdy umysł zakłada maskę. Dłonie, które napinają się przy twojej radości. Ton głosu, który zmienia się, gdy opowiadasz coś osobistego. Unikanie kontaktu wzrokowego, gdy potrzebujesz obecności. To nie są drobiazgi, to sygnały, to emocje, które przebiły się przez zbroję słów. Jeśli czujesz napięcie, chłód, dyskomfort, zaufaj swojej intuicji. To nie paranoja. To twoje ciało mówi ci coś, czego jeszcze nie umiesz ubrać w myśli. Bo czasem to, co najważniejsze, przychodzi bez dźwięku, ale z ogromną siłą. A twoja wewnętrzna prawda, nawa, nawet jeśli cicha, nigdy się nie myli. Zobaczenie tych znaków nie jest końcem. To dopiero początek. Początek głębszego patrzenia, uważniejszego bycia, odważniejszego wyboru tego, komu pozwalasz być blisko. Dziękuję ci, że byłeś tu ze mną w tej podróży. Jeśli czujesz, że ten temat rezonuje z tobą, zostań ze mną na dłużej. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkowa. W kolejnych odcinkach zagłębimy się jeszcze bardziej w mechanizmy projekcji, w maski, które zakładamy, w sposoby, w jakie nasza psychika broni się przed prawdą. Zostaw swój ślad w komentarzu. Może też doświadczyłeś subtelnej niechęci, która nie miała twarzy wrogości, ale była równie raniąca. Może sam odkrywasz swój cień. Nie zawsze jest to łatwe. Do zobaczenia.